15 marca. Młodzież poznaje gołębnik, pole, sobie chodzą po polu. Te są trochę starsze, bo są już przypierzone, pierzą się delikatnie, przepraszam. Rzucają pokrywę. Zaczynają krążyć w powietrzu, malutku kółeczka robią. Patrzę się, czy jastrzębia nie ma, bo wczoraj był, tu się był, ale wycofał gołąbek. Wczoraj był atak jastrzębia, zabrał mi jednego gołębia rocznego. Mam nadzieję, że dzisiaj już nie przyleci. Tu są następne, co przyglądają, ale nie mogą na wolierę. Nie, do klapy nie chcą wyjść. Są na wolierze. Są takie trochę ostatnio wczoraj przełożone. Dzisiaj przełożymy następne dwa. Albo jutro przełożymy cztery. Pogoda jest piękna. Plus 5, chociaż rano było minus 10. Pabia Góra jest, popatrzcie, jaka jeszcze bialusieńka. Zrobiliśmy tu taki większy wylot. Takie lotnisko, żeby młode mogły wychodzić i wchodzić do klapy. Samego wylotu belgijskiego trochę gołębiom jest źle młodym. Także będziemy widzieć, co będzie dalej. Pozdrawiam i dobry lot.